Widzieliście kiedyś taki post? Albo taki? To nowy scam na Facebooku. Ma za zadanie wytypować najsłabsze ogniwa, które dają się nabrać na proste, ckliwe historie w stylu upiekłam dzisiaj tort, ponieważ są moje urodziny, nikt nie złożył mi życzeń i pod spodem masa różnego rodzaju reakcji, lajków, komentarzy osób, które chcą te życzenia złożyć. Oczywiście ta osoba nigdy nie istniała, nigdy tego tortu nie upiekła, nic takiego się nie wydarzyło. Jedynie ma to na celu wytypować osoby łatwowierne, którym później będzie można wcisnąć różnego rodzaju inne skamy, oszustwa, wyłudzenia. Osoby, które są łatwowierne, zostają w bardzo szybki sposób wytypowane, zgrupowane, to do nich kierowane są następnie podstępne ataki cyberprzestępców. Widzisz podobny wpis? Od razu zgłaszaj do administracji. Obserwuj po nieco więcej i nie daj się oszukać.